I jeżeli nie będziemy działali w tej płaszczyźnie, to zostanie nam wyłącznie liczenie na błogosławieństwo Boże objawiające się w tym, że nam Pan Bóg dosypie pewnych możliwości, których nie mamy. Tylko z Panem Bogiem to jest tak, że On bardzo lubi dosypywać. Ale tym, którzy już coś robią. Tak widzę szansę e, e, polskiego e, e, ruchu politycznego, który w moim rozumieniu, jak to Państwo się domyślacie, będzie kontynuacją ruchu narodowego, choć jak się nazwie, to jest, jakby powiedzieć, to jest sprawa waszego pokolenia, e, który będzie mógł przemodelować sytuację Polski w, now, w nowej rzeczywistości. A będzie w czym modelować? Proszę zobaczyć, co się dzieje. Ameryka, która jest głównym państwem świata, Stany Zjednoczone Ameryki są głównym państwem, gospodarką świata, osiągnęły apogeum swojego, że tak powiem, procentowego udziału w potencjale świata. Nie rosną już od pewnego czasu, raczej zaczynają proporcjonalnie maleć. Rosną potężni konkurenci. Chiny z opóźnieniem, ale z większą dynamiką Indie. I jeden i drugi z tych ośrodków mają każdy jeden osobno większy rynek, jeśli chodzi o potencjał demograficzny, niż cały świat euroatlantycki. A produkują kilkadziesiąt do sto razy taniej, w tym w zakresie pozyskanych technologii, często te same rzeczy, które są robione, nie wiem, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych. Nad Zachodem, który do tego dopisał sobie jeszcze patologiczny system finansowy, po prostu napisano mane tekel fares. A kiedy będzie się sypał świat Zachodu, to się będzie zmieniała sytuacja Polski. Teraz trzeba przemyśleć, w jaki sposób. Gdzie będą przebiegały główne fronty, to możemy o tym oczywiście rozmawiać dalej, ale to, to, to jest... I to trzeba robić metodą Romana Dmowskiego, patrząc na realne ośrodki siły, w którym kierunku dążą, na ich możliwości, ich blokady, co jest ich możliwością, a czego oni by chcieli osiągnąć, a na przykład osiągnąć nie zdołają. Jaki jest plan świata zachodniego? Jest prosty, czytelny. Doprowadzić do konfrontacji konkurentów. Proszę zobaczyć stopniowe wypieranie Chin, którzy są głównym konsumentem energii w dzisiejszym świecie, z rynków ropy naftowej i gazu. To dlatego w Erytrei tam próbują coś pomóc rzekomo. To chodzi o Chiny. To dlatego w Libii były między innymi zdarzenia, jakie były i w Algierii, bo chodzi o Chiny.
A wiecie Państwo, gdzie Chinom zostaną najbliższe e, źródła ropy naftowej? Oczywiście u największego, o tym się w Polsce nie pamięta, największego producenta ropy na świecie, jakim jest Rosja. sto siedemdziesiąt tam czy ileś milionów ludzi skoncentrowanych głównie w części europejskiej i wielka czarna dziura syberyjska, a za granicą miliard czterysta milionów Chińczyków. Proszę sobie uświadomić skalę wyzwań, które są przed nami. Proszę sobie uświadomić, że na przykład nurt ten, który reprezentuje pan Zbigniew Brzeziński, bardziej orientuje się na tę perspektywę geopolityczną, którą opisałem, ale chcę przypomnieć perspektywę geopolityczną neokonserwatystów amerykańskich, którzy lokują swoje nadzieje przede wszystkim w przemodelowaniu Bliskiego Wschodu i w konfrontacji całego świata Zachodu z całym światem islamu. Europa jest traktowana jako teren walki. Tu jest mięso armatnie. Proszę sobie uświadomić, co to oznacza dla nas. Proszę sobie uświadomić, co to oznacza z perspektywy takiej Rosji. Ja nie wiem, czy znany jest Państwu wywiad, który pan Grzegorz Górny z Frondy już pewnie z dziesięć, jedenaście, dwanaście lat temu zrobił z niejakim profesorem Aleksandrem Duginem. Czy Państwu w ogóle coś mówi to nazwisko? To jest a, a, z, z Moskwy profesor historii, filozofii, czy geopolityki i tak dalej, wychowawca sztabów, znaczy kolejnych pokoleń sztabu generalnego armii rosyjskiej, człowiek na głębokim zapleczu Putina. Jego wizja jest następująca. Świat przecina konfrontacja między światem dzisiejszym, organizuje się konfrontacja świata atlantyckiego i świata cywilizacji lądowej. A świat atlantycki to są ci piraci anglosascy i kupcy, a świat cywilizacji lądowej, będący wielkim dziedzictwem Czyngis-Chana, reprezentuje Rosja. On mówi dokładnie to samo, co Feliks Koneczny, tylko ten drżał z lęku, a ten się cieszy, a Polska? A Polska jest klinem wbitym w zdrowe ciało słowiańszczyzny. A dlaczego? Bo jest katolicka. E, gdyby Polska wróciła do swojej słowiańskiej tożsamości, odnalazłaby perspektywę współpracy i tak dalej. A ponieważ nie chce, jest katolicka, musi wybrać, a na razie trzeba, i wprost mówi, popierać wszelkie ruchy odśrodkowe, każdą destrukcję, niszczyć sprawne funkcjonowanie instytucji polskich, edukacji polskiej, masonerię w Polsce popierać. Tak mówi Te paręnaście lat temu profesor Aleksander Dugin z głębokiego zaplecza pana e, prezydenta, wtedy, wtedy akurat jeszcze prezydenta Putina. Proszę sobie uświadomić, co to oznacza dla nas. Nawiązuje w sensie e, historycznym, ma, swoje, ma świadomość wielkiej głębi, do Katkowa, dziewiętnastowiecznego e, e, polo, polakożercy rosyjskiego, ideologa walki z polskością w Rosji. A co jest, jeżeli popatrzymy na ten świat atlantycki? Co jest głównym zarzutem przeciwko Polsce dzisiaj? Chłopaki z y, tym y, mieczem kaprów czy coś? Nie, jesteście tylko egzemplifikacją taką, tam już uszczegółowieniem. Katolicyzm jest zagrożeniem. Jakby ta Polska nie była katolicka. Jakby się dało ten Kościół zmiękczyć. I teraz proszę zobaczyć, organizacja nasza musi następować. W związku z tym wokół tego, żebyśmy przetrwali jako naród, zatem wokół kultury, zatem wokół religii katolickiej, innej drogi nie ma. I to jeszcze w sytuacji, gdzie trzeba nam dużo szczęścia, czyli trzeba Pana Boga o błogosławieństwo prosić. I na to, ja, ja rozumiem, że jesteśmy niedoskonali, ale przynajmniej starać się na to błogosławieństwo choć troszeczkę zasłużyć. E, po drugie, organizować się w sensie społecznym, bo my jesteśmy jako Polacy zdezorganizowani. I tutaj widzę wielką wagę tego typu spotkań jak Marsz Niepodległości, ale także w bardzo niedobrym kierunku, moim zdaniem, idące krakowskie przedmieścia. Ale to też jest sposób organizowania się. Dlaczego w niedobrym kierunku? Bo krakowskie przedmieście jest zorganizowane wokół wielkiej rany, którą Polsce zadano, przy czym nie do końca wiadomo, w jakich okolicznościach i z jakich powodów i kto, ale są tacy, którzy to wiedzą. W związku z tym, dawkując informacje, popatrzcie Państwo, co się działo w ciągu ostatnich dwóch tygodni, dawkując informacje, można tak grzać atmosferę. I kiedy ja na przykład uważam, że jest czas na to, żeby jacyś mądrzy Polacy zaczęli szukać mądrych Rosjan, także oczywiście mądrych Niemców, i ponad głowami panów Tusków, panów Komorowskich zacząć rozmawiać o rzeczach, które tamtym panom się w ogóle nie śniły, to my nie mamy tej możliwości, bo cały szereg ośrodków polskich dzisiaj jest zorientowany tylko w pięć Moskala, prawda? Bo, a być może jakiś agent Urzędu Ochrony Konstytucji Niemieckiej, prawda, będzie tym, który będzie dozował informację, która będzie mnie podrywała z krzesła, żebym właśnie dzisiaj biła, nie jutro. Bo tak się manipuluje dzisiaj przy pomocy mediów. I teraz dalej, będziemy musieli się organizować w związku z tym także we współpracy z Kościołem. To jest, co profesor Ryba poruszył, to jest ogromny dylemat, dlatego że z punktu widzenia analizy politycznej Kiedy rozpatrujemy padające wypowiedzi Kościoła katolickiego w Polsce, poważnych ludzi Kościoła na tematy bieżące, to obserwujemy rzeczywisty rozdźwięk. Nie, nie są one synchroniczne, to są, to wyrażają tendencje odmienne pomiędzy sobą. To jest pewien problem Kościoła. My możemy to jako katolicy starać się, nie wiem, wymodlić, wyradzić, podpowiedzieć, ale ten problem musi być rozwiązany w Kościele. I wreszcie to jest e, e, problem zaproponowania Polakom, którzy stoją na progu ciężkiego kryzysu, żebyśmy sobie uzmysłowili, który nie jest kryzysem z konieczności zapisanym w zjawiskach ekonomicznych, tylko kryzysem bardzo precyzyjnie wywoływanym, w bardzo precyzyjnie politycznie, nawet nie ekonomicznie, a politycznie określanych celach. Kryzysem o charakterze nie europejskim, tylko globalnym, jest przygotowaniem globalnej rozgrywki tych, tych wszystkich klocków, które, które w tej chwili mają do, do, które obserwujemy. Polecam Państwu książkę Chińczyka, prawdopodobnie współpracownika chińskiego wywiadu, tak jak przypuszczam, Song Hongbinga, Wojna o pieniądz, już dwa tomy wyszły. Obawiam się, że bez znajomości tej e, książki, panie profesorze, nie można pisać e, e, kompetentnie o, ostatnich dwustu lat historii powszechnej. Biorąc pod uwagę informacje, które on wydobywa i systematyzuje, będąc specjalistą ekonomii, zarządzania i finansów. A oczywiście on opisuje patologię świata zachodu, przestrzegając swoich chińskich mocodawców przed poddawaniem się tym patologiom. Pytanie, na ile to się Chińczycy będą tym przejmować, na ile nie. I w tych warunkach my musimy myśleć o tym, w jaki sposób naród będzie miał przetrwać biologicznie. Proszę Państwa, dzisiaj z mojego Radomia wiele rodzin przetrwa dlatego, że dzień, w dzień dwadzieścia kilka tysięcy ludzi jedzie do Warszawy, bo tam jest dostateczny rynek pracy, żeby ich robić. Bo ileś ludzi wyjechało do Irlandii, czy do, do Francji, czy, czy Niemiec, czy gdzieś i przyniosło pieniądze. A jak się skończy praca w Irlandii i w Niemczech, jak się urwie praca w Warszawie, to co ma zrobić dwadzieścia kilka tysięcy rodzin w Radomiu, które w tego typu jazdach do Warszawy, kilometrowych dzień w dzień albo co parę dni, odnajdują swoje źródło utrzymania. E, dzisiaj ton e, dyskusji o sprawach społecznych i e, gospodarczych nadają głównie ludzie młodzi, bardzo ładnie ubrani, prawda, koszulki, krawaciki, eksperci, no, oni nam opisują świat, prawda? To będzie pierwsze pokolenie ludzi, które zostanie wysadzone w powietrze. Dlatego, że jeżeli ktoś wykona jakąś realną robotę, to go szef do ostatniej chwili zatrzyma, bo jeszcze z tego jest jakiś zysk. Ale jeżeli zatrudnił jegomościa wyłącznie od gęgania, to w momencie jest kryzys, to po co gęg, po co płacić za gęganie? I tych wszyscy będą. Proszę, proszę sobie uświadomić, że to jest kwestia przetrwania w sensie ekonomiczno-biologicznym. To jest kwestia także leczenia i tak dalej, co w tej chwili się ujawnia.
Proszę zobaczyć, ile jest tematów, które muszą nas podnieść. I ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć. <clears throat> Ja bym proponował, żeby państwa klub, państwa środowisko, państwa środowiska także uczelniane spróbowały kiedyś zebrać, ja z przyjemnością będę nawet tylko słuchaczem, nie muszę gadać, prawda, ale zebrać ludzi, którzy trochę kreatywnie myślą o Polsce i postawić następujące zagadnienie. Skoro mamy tak opisaną sytuację Polski, czy w przybliżeniu, to jak należy napisać program, który będzie Polskę podnosił, żeby był programem, pani profesor, akceptowalnym przez publikę, która chce być dobrze rządzona, ale o rządzeniu pojęcia nie ma. Żebyśmy się przebili, żebyśmy się nie zgubili, bo, bo jeżeli ja na przykład z radością, prawda, bo to jest kwestia całej mojej genealogii politycznej, wspominam Państwu o Romanie Dmowskim i o wspominkach osobistych ludzi, którzy jeszcze go znali, nie znali i mnie przekazali. To, to bardzo dla mnie miłe. <clears throat> Ale kiedy zacznę debatę publiczną o rozwiązaniach od dyskusji na temat tego, jak zachował się ruch narodowy w roku, to już będę w kanale. A nam jest potrzebna rozmowa tu i teraz. Mamy realne problemy, nazwijmy je. A rozmawiałem ostatnio z takim gronem profesorów poznańskich. Prosiłem, żeby skupili się nad takim oto zagadnieniem. W naszych środowiskach istnieje tendencja takiego trochę wyższościowego rozumowania o ludziach, którzy głosują na Platformę Obywatelską, że to są ludzie, którzy zadania domowego nie odrobili, prawda? Że oni są tacy trochę... Załóżmy, że jest jakiś rozumny sens. Na pewno są błędy, ale że jest jakiś rozumny sens. Wyeksplikujmy te sensy, które tam się pojawiają. Zapytajmy, czy z tymi ludźmi na bazie tych sensów nie można. Może to jest, yy, może to jest błędne myślenie, może po sprawdzeniu okaże się, że jednak to są błędy, które są nienaprawialne. Ale może tam jest sens. Proszę sobie uświadomić, przecież wielu ludzi poszło w tych wyborach głosować <clears throat> na Platformę, żeby nie głosować na PiS. Czyli poszli głosować z lęku. To oznacza, że lęk jest powodem decyzji wyborczych Polaków. No to może powinniśmy zacząć dyskutować z naszymi rodakami o powodach lęków i pokazywać przestrzenie bezpiecznego wychodzenia z zagrożeń. Wtedy zaczną nas bardzo uważnie słuchać. Mówmy to ich językiem. A wtedy na koniec spotkamy się na Marszu Niepodległości. Tylko nie będzie nas szło kilkanaście tysięcy, tylko półtora miliona.
Jeśli mogę dwa słowa tylko...
Czy można zadać jedno pytanie?
Jeszcze pan profesor odpowie na pytanie.
Ja może tylko historycznie troszkę opisując to, jakie to pytanie było, prawda, czy jest możliwe i stworzenie jakiejś takiej analogicznej, rozumiem, struktury politycznej jak wtedy. Jak, jak gdyby troszkę pokazując taki wywód lekko historyczny w stosunku do tego, co Państwo powiedzieliście. E, otóż, no bo pytanie jest, dlaczego ten nurt, proste pytanie i banalna odpowiedź, dlaczego ten nurt narodowy tak bardzo rozgałęziony i tak mocny intelektualnie nie rozwinął się do dnia dzisiejszego w jakichś nowych strukturach, a zarazem formach przy tej samej bazie ideowej? No dlatego prosta rzecz, bo został zlikwidowany w sensie fizycznym na płaszczyźnie elit. Bo na, i, i, i to jest odpowiedź na pytanie, czy w jakimś sensie jest możliwe odrodzenie tego typu jakiegoś bytu politycznego, no bo wiadomo, musi mieć pewną bazę społeczną, do której adresuje również te fundamentalne, nie tylko taktyczne, bo one są niezwykle istotne, ale fundamentalne treści, to znaczy pewne rozumienie ładu na przykład moralnego czy etycznego w państwie. I taki, taka, taka społeczność przetrwała, w sensie masy. I tu gdybyśmy tak popatrzyli na to, co wspomniany prymas Stefan Wyszyński czynił, to nic innego, tylko mniej więcej w takim przekazie kulturowym, a nie politycznym, ale kulturowym, czyli Polak, katolik, ale to rozumiane głęboko, prawda, to wszystko zostało zachowane w pewnej takiej strukturze, bo uważam, że tak przetrwa naród, jeśli, jeśli to będzie poprzez milenium, poprzez różnorakie obchody, a zarazem rzeczywistą pobożność, to to w ten sposób przetrwa naród i przetrwał. I to jest. Zupełnie z innego nurtu, że tak powiem, ideologicznego przypominamy, kto, patrząc na to, co się w społeczeństwie dzieje lub co zostało po komunizmie, na łamach jednej z gazet, zaraz w osiemdziesiątym dziewiątym czy dziewięćdziesiątym roku powiedział, że największe zagrożenie dla Polski to jest odrodzenie się ruchu nacjonalkatolickiego. Dlaczego? Bo jest ta baza społeczna, oczywiście nie ma elit. I teraz problem jest taki, jak to się, bo to się odradzało w różnych formach, próby odradzania pewnego nurtu politycznego, to już mamy ponad dwadzieścia lat, więc śmiało można powiedzieć, że to już jest jakaś historia. Przy czym troska jest rzeczywiście z jednej strony była taka i ona jest do dzisiaj, bo proszę zauważyć na przykład pewną formułę, o czym pan poseł mówił, demoralizowania. Ja to tutaj na, na gruncie lubelskim z pewnymi rzeczami próbuję walczyć. To są takie dla głupich oczywiście konstrukcje, że jeśli coś jest sztuką, znaczy jeśli ktoś się rozbierze tam, prawda, zgwałci kogoś, ale nazwie to sztuką, to jest to poza oceną moralną. Czyli stworzenie pewnej quasi-religii w przestrzeni, która jest niekrytykowalna, ponieważ jest to sztuka, i uderzanie tam w, w różne, powiedzmy, centra takie intelektualne, Pociąganie młodzieży i tak dalej. To są różne metody, które rzeczywiście ostatecznie niczym innym nie skutkują, tylko jakąś tam formą mniejszej czy większej demoralizacji. Natomiast jeśli bierzemy pod uwagę odradzanie się pewnych bytów społecznych, to one się odradzały naj-, bardzo często w formach karykaturalnych, bo mi się wydaje, że to była jedna z metod tego, żeby to kanalizować, czyli jakieś tam quasi tam quasi narodowe nurty lub, lub zupełnie nienarodowe, lub jakieś zupełnie takie na pograniczu od, odchyłów też zdroworozsądkowych i to było bardzo łatwo wyśmiać, bo wiadomym jest, że cały czas u spodu jest coś, co byśmy nazwali ludźmi myślącymi w nurcie narodowo-katolickim. Jak ktoś nie wierzy, to niech się zastanowi, skąd się bierze tyle słuchaczy Radia Maryja. Naj-, najkrócej. No więc wiadomo, że nie z powietrza. I pytanie jest jeszcze takie bardziej fundamentalne, czy, już odnosząc się wprost do tego, co pan poseł mówił, gdzie jest ten strach przeciwnej strony? Oczywiście on jest taki fundamentalny, bo inna ideologia, którą oni reprezentują, inne wizje świata, ale wydaje się, że to jest bardzo ważna rzecz, że ten strach, ja nie sądzę, żeby on miał ten podtekst strachu przed antysemityzmem przedwojennym, jak to się mówi, ale o wiele bardziej przed realizmem. Przed polskim realizmem w polityce. Bo to jest ten brak, który wydaje mi się jest najbardziej nas trapiący jako naród i państwo, bo oprócz cnót mamy też wady, nie przecież od, tylko w dwudziestym wieku, ale przyjrzyjmy się wiekowi osiemnastemu, albo nawet siedemnastemu, albo wielu różnym i zwycięstwom, które mówimy, że niewykorzystane, brakom różnych, różnych tutaj em, jakiejś racjonalności w tej przestrzeni. Oczywiście były też czasy pozytywne, ale wydaje mi się, że Dmowski, to te, ten kolejny jego potężny wysiłek, a zarazem dziedzictwo, że on tę politykę polską urealnił. To znaczy powiedział, co jest możliwe, a co nie, i zaczął, Polak zaczyna dyskurs normalny. To tak jak w innym przestrzeni, jak Bismarck spotkał Wielopolskiego, ale to nie był bynajmniej Wielopolski, to nie Dmowski w żadnym tego słowa znaczeniu, ale spotkał kogoś, kto mu odpowiada jego poziomem, <laughs> powiedzmy, inteligencji i mówi, że ten jest największym moim wrogiem, prawda? Bo łatwo jest sterować emocjami. Emocjami się steruje, natomiast bardzo trudno jest zbijać argumenty, czy, czy stanąć do walki intelektualnej, jeśli rzeczywiście politykę tak zdefiniujemy jako pewną grę intelektualną pierwotną. I tu w, to jest kopernikański, można by było, przewrót po rozbiorach, że nagle polityka polska zaczyna racjonalnie definiować cele i rozeznawać zagrożenia i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście bazując na tym wszystkim, co mówiliśmy, czyli na tym, na tym społeczeństwie katolickim i na tym narodzie tak, tak wyprofilowanym, ale jeśli Największy dorobek, nawet wymordowano tą inteligencję, ale jeśli ktoś studiuje myśl polityczną i patrzy na tą racjonalność wewnętrzną, to się mówi, skąd to się wzięło i dlaczego nie istnieje. I wydaje mi się, że to jest największy, jeden z największych lęków, który przeciwnik ma, że może się to odrodzić jako bardzo pogłębiona myśl, a zarazem działanie, które jest realizmem w polskim polityce.
Jest, jest jedno pytanie tutaj. Ja podam mikrofon, tylko przed zadaniem pytania prosiłbym, żeby się pan przedstawił.
Dominik Zyl, aplikant notarialny z Lublina. Mam takie pytanie dotyczące stosunku, że do pana posła Łopuszańskiego, o stosunek, e, e, jaka jest pana ocena stosunku Dmowskiego do liberalizmu? Wiadomo, że w aspekcie określenia światopoglądowym może być była nega, no negatywna, był związany z Kościołem, ale w, w aspekcie gospodarczym. Byli słynni ekonomiści, profesor Rybarski, którzy akceptowali przynajmniej w dużym stopniu liberalizm gospodarczy. Tutaj ta, ta ocena może być taka mieszana, bo światopoglądowo zapewne stuprocentowo czy prawie stuprocentowo negatywnie, a w gospodarczym gospodarczym to był taki mieszany stosunek, w dużym stopniu pewnie pozytywny, u części przynajmniej ekonomistów endeckich. Jaki był stosunek całego Romana Dmowskiego do tej kwestii? Dziękuję.
Znaczy, po pierwsze mam wrażenie, że e, tak samo w, ekon- w ekonomii, jak w innych dziedzinach przedstawiciele ruchu narodowego starali się jak najmniej ideologizować i prawdopodobnie w tych kategoriach dzisiejszej dyskusji by się nie mieścili. Miałem przyjemność niespełna rok temu być uczestnikiem takiej konferencji na tematy ekonomiczne organizowanej przez PAFERE, to jest taka polska-amerykańska, i było o historii ekonomii polskiej. W Krakowie to było. Heidel, Taylor, Rybarski, Głąbiński, Grabski jeden, Grabski drugi. Tam odwoływano się generalnie do wpływów tak zwanej szkoły austriackiej, czy w ekonomii to jest taka szkoła, tak, taka, taka, no, jakby powiedzieć, zdroworozsądkowo-ekonomiczna, bo trzeba trzymać pewne reguły, ale też rozwiązywać problemy realne, a nie tylko podtrzymywać system jako taki. A, otóż um, wszystkie nazwiska ekonomistów, które padły, to wszystko nazwiska działaczy ruchu narodowego. Niektórzy z e, zupełnie nieprawdopodobną kartą. E, tam było akurat najwięcej o, o Heidlu, zamordowanym w, w, przez Niemców. Jakiś Niemiec, który go, go dopadł, okazało się, też nazywał się Heidel. Skąd pańskie nazwisko? Bo to jest jakaś tam szlachta sak- saksońska jeszcze z czasów. Tak, doprawdy? No to ja zaraz panu załatwimy papiery, już pan będzie wolny. Nie, ja jestem Polakiem.
I oczywiście płacili do końca sobą. To, to, to było totalne świadectwo życia tych ludzi, a elementem tego świadectwa było nieprawdopodobnie poważne potraktowanie nauki, z którą mieli do czynienia. W ruchu narodowym profesorowie przeważali raczej ci, którzy mieli taką opcję rynkową. Czy to byłaby opcja rządu i pana profesora Kwiatkowskiego, to ja nie jestem do końca pewien, bo tam toczyły się ogromne polemiki, zwłaszcza o uzależnianie międzynarodowe Polski od pożyczek międzynarodowych, o status między, w relacjach międzybankowych Banku Polskiego i tak dalej. Ale zresztą byli tam bardzo głęboki, głębocy krytycy polityki ekonomicznej rządu. Żebyście Państwo mieli też świadomość, na przykład profesor Adam Krzyżanowski, który był bardzo związany z kolei z piłsudczykowskim obozem, był jakimś głównym naukowcem na, na Uniwersytecie Jagiellońskim w dziedzinie, w dziedzinie ekonomii, jednak był na tyle, miał klasę profesora polskiego, że nie pozwalał, żeby na grunt stosunków uczelnianych były przenoszone te różnice o charakterze, animozje o charakterze politycznym. Natomiast w ruchu narodowym oprócz tego nurtu, który reprezentowali wykształceni ludzie, był też, on był powiedzmy mniej znaczący ilościowo, ale czasami bardzo dynamiczny, ten nurt związany z dawną Narodową Partią Robotniczą, prawda, czyli z, gdzieś tam w Łodzi czy gdzieś tam mieli swoje główne bazy, ale nie, ale nie tylko, z penetracją środowisk e, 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 robotniczych i tam ewentualnie była jakaś baza, przynajmniej społeczna, do pojawienia się tych prospołecznych. Ta dyskusja została po prostu w którymś momencie ucięta drugą wojną światową i procesami eksterminacji narodu i jego elit, które narzucono nam z zewnątrz. Pozostało już tylko bić się i, i dzieci zachować, a samemu ładnie umrzeć. No mniej więcej to tak, tak w przypadku wielu, wielu rodzin bywało, choć się, choć nie, nie zawsze udawało. I wracając jeszcze do tego, co pan profesor Ryba mówił o tym racjonalizmie w relacjach na przykład z przedstawicielami narodu żydowskiego. Chciałem Państwu przypomnieć, na pewno toście czytali, ale w polityce polskiej o budowaniu państwa jest opisana taka sytuacja, już nie pamiętam z którym to z poważnych przedstawicieli chyba amerykańskiej wspólnoty żydowskiej, chyba z Brandeisem, czy tam z którymś, Dmowski rozmawia i e, składane są mu zarzuty w prywatnej takiej politycznej rozmowie o pogromy i tak dalej. I on zaczyna dokumentować w tej rozmowie Że on zawsze był bardzo zdeklarowanym, zdecydowanym przeciwnikiem wszelkich pogromów, nie tylko w relacjach polsko-żydowskich, i że jeżeli będą w stanie wskazać jakiekolwiek i tak dalej rzeczy, które, to on osobiście, mało tego, po powrocie ze Stanów, znaczy po jego pobycie w Stanach Zjednoczonych, przychodzą specjalne instrukcje, tutaj zatrzymajcie na litość boską te wszystkie ekscesy, które w różnych środowiskach się rodzą, dlatego że one szkodzą interesom Polski na arenie międzynarodowej. To są dyspozycje Dmowskiego. Jednocześnie Dmowski mówi, ja natomiast widzę konieczność naszej walki ekonomicznej, no bo kiedy wchodzicie panowie w nasze interesy bezpośrednie? I odpowiedź tego e, rozmówcy, to my już wolimy pogromy. A komentarz Dmowskiego. Zawsze byłem przekonany, że tak jest.
Mhm. Tam jest jeszcze jedno pytanie. Proszę, trzecim panem.
A chyba będę słyszalny bez pytania.
A, tak.
Tak, tak, oczywiście.
W kontekście tego, o czym mówił pan poseł, aby czynić ideowo, ale i czynić mądrze, w kontekście tego, o czym mówiła pani dziekan odnośnie P R-u, w kontekście tego, o czym mówił profesor Ryba odnośnie ewolucji. Ja chciałem zapytać o coś, co jest nie tylko przedmiotem sporów historycznych, ale i rzutującym na współczesność myślenia o Romanie Dmowskim i endecji, a więc o tym, czy można rzeczywiście mówić o takim wyraźnym przeciwstawieniu endecji, może nie tej wczesnej, ale tej średniej.